Cześć, mam na imię Rafał i jestem specjalistą Google Ads, youtuberem oraz coachem kariery. Na co dzień tworzę kampanie reklamowe dla swoich klientów, produkuję filmy na YouTube oraz dla Akademii Verseo. Prowadzę sesje coachingowe z zakresu life coachingu oraz coachingu kariery. Tworzę filmy oraz własną muzykę. Ukończyłem studia na kierunku zarządzanie, a obecnie kończę studia drugiego stopnia na kierunku doradztwo i coaching. W tym roku zostanę certyfikowanym coachem I C F. Swego czasu wystąpiłem na głównej scenie Woodstocku, miałem swój epizod w jednym z odcinków znanego YouTube'owego kanału pięć sposobów na, a także w ubiegłym roku zagrałem w teleturnieju Joker. Lubię występować przed kamerą, tworzyć różne ciekawe projekty. Stworzyłem dwie własne płyty oraz jestem w trakcie pisania kolejnej. Na tym kanale zapraszam Cię do wzięcia udziału w podróży po świecie digital marketingu. Przybliżymy tutaj tematykę z zakresu Google Ads, pozycjonowania YouTube'a, Facebooka, a także LinkedIn. Zaciekawiony? O to chodziło. Zasubskrybuj kanał i widzimy się już niebawem.